Microsoft Teams to nie tylko narzędzie do tego, żeby organizować spotkania, ale całkiem niezły kombajn do tego, żeby sobie stworzyć przestrzeń, na której można pracować w zespole. Jedną z funkcjonalności Microsoft Teams są aplikacje i właśnie aplikacjami dzisiaj się zajmiemy. Serdecznie zapraszam. Cześć, witajcie, nazywam się Mariusz Kapusta, uczę, jak rozpoczynać, kończyć z sukcesem projekty w świecie, w którym brakuje czasu, brakuje zasobów, za to nie brakuje problemów i pomagam te problemy rozwiązywać. Czasem te problemy dotyczą tych rzeczy, które miały Wam pomóc w pracy w rzeczywistości i dzisiaj się zajmiemy Teamsami, czyli okej, niektórzy albo kochasz, albo nienawidzisz, nie ma nic pośrednio, chociaż może nie budzą aż takich emocji, natomiast dzisiaj zajmiemy się aplikacjami. Tą częścią funkcjonalności Microsoft Teams, która nie jest taka bazowa, bazowa, nie do końca jest zrozumiała przez wszystkich i chciałem Wam pokazać jak w niej korzystać. Jak w ogóle zaczniemy? Trochę zaczniemy po kolei. To, co Wam pokażę dzisiaj, pokażę Wam kilka przykładów aplikacji i kilka sposobów ich zastosowania z inspiracjami. Najpierw myślałem o tym, żeby opowiedzieć o jednym case'ie od początku do końca, ale zmieniłem zdanie. Wyszło mi, że tak lepiej, natomiast później zobaczymy i liczę na Wasze opinie, jak Wam się podobało, czy się podobało, czy nie. No i tyle. I będziemy działać dalej. Jak Wam się spodobało, to będziemy kontynuować cykl z aplikacjami. Teraz, gdzie się zaczął temat? Temat zaczął się od tego, że my od jakiegoś czasu prowadzimy warsztaty dla zespołów odczarowania Microsoft Teams, właśnie, który polega na tym, że są zespoły, które pracują już w Teamsach, coś tam robią, ale to jakoś nie do końca siadło i nie wszyscy czują się pewnie w korzystaniu z tej aplikacji. I jednym z elementów, który bardzo często się pojawiał, to było pytanie, dobra, dajcie, powiedzcie nam, co w tych aplikacjach się dzieje, z czego tam można korzystać. Ja stwierdziłem, że sprawdzę w ogóle, ilu z Was, jak to wygląda naprawdę pod kątem wykorzystania Teamsów w rzeczywistości. No i zrobiłem taką ankietkę na LinkedInie, w której wyszło mi, spytałem Was, czy korzystacie z Teamsów, czy nie. Wyszło mi, że Teamsów nie używa 16%, okej, spoko, to dosyć sporo. 16% ludzi nie wie w ogóle, że w Teamsach są jakieś aplikacje, 32% korzysta w Teamsów, ale bez aplikacji, 36% korzysta z aplikacji w Teamsach. Poprosiłem też Was, żebyście wrzucili mi, z czego korzystacie i mamy tu dzięki temu fajne inspiracje i materiałów na kilka kolejnych odcinków. Natomiast 50% ludzi albo nie wie, że aplikacje są, albo w nich nie korzysta, więc warto ten odcinek nagrać i o tych aplikacjach trochę powiedzieć. A nawet jeżeli wiesz i korzystasz, to można się kilku rzeczy dowiedzieć, bo przygotowując się do tego odcinka szukaliśmy różnych aplikacji, też kilka ciekawych sytuacji nam się pojawiło. Plus dodatkowo jednym z projektów, o którym chcę opowiadać, to jest projekt właśnie wdrożenia zdalnego, tutorialowego Teamsa dla jednego zespołu, więc jedźmy sobie po kolei. I tutaj to, co Wam pokazuję, pokazuję Wam tego LinkedIna w Teamsach, bo w Teamsach jedną z rzeczy, którą możecie sobie dodać właśnie w aplikacjach, zacznijmy od gdzie te aplikacje się kryją. W Teamsach aplikacje kryją się pod tym magicznym plusem, tutaj na górze, gdzie mamy sobie ten pasek, na którym sobie ustawiamy przestrzeń dla naszego zespołu. Jak klikniecie sobie na tym plusiku, otwiera się mega lista wszystkich różnych rzeczy, które można sobie tutaj wstawić. I tych aplikacji jest multum. Wygląda tak, że jest cała masa pierdółek, które są pierdółkami, to nawet nie ma co wnikać. Natomiast są też bardzo przydatne rzeczy. I dzisiaj w tym odcinku skupimy się na części bazowych aplikacji, a później będziemy rozwijać dalej. To chyba o tym już mówiłem, ale trzymajmy się. Jedną z tych aplikacji, którą możecie sobie dodać, to jest witryna. Ja sobie właśnie dodałem witrynę. Tu łączy mnie z LinkedInem, czyli w ramach Teamsów ja nie muszę wychodzić gdzieś na zewnątrz i szukać tej witryny, żeby pokazać ją do zespołu, żeby na niej popracować, tylko wstawiam sobie na górze aplikację witryna i po prostu wstawiam link i ona się zaciąga do Teamsów. Znaczy Teams po prostu ją czyta, pełni rolę przeglądarki internetowej. Po co to komu? No jedno, żeby zaprezentować, patrzcie, jaki ładny mam profil na LinkedInie, a druga rzecz, żeby pokazać Wam, że mamy na stronie szkolenie odczarowanie Microsoft Teams, na które serdecznie zapraszam, ale niezależnie od moich prywatnych tematów, które chcę Wam rzucić, no wyobraźcie sobie, że pracujecie z zespołem na nowej stronie internetowej, chcecie zmienić starą stronę na nową, to teraz chodząc non-stop do przeglądarki, je sprawdzając, jak one wyglądają, no to zmarnujemy trochę czasu, ale jeżeli wrzucimy sobie tą witrynę starą, na której pracujemy i tutaj są wszystkie elementy, możemy do niej szybko, szybko zajrzeć. Jednocześnie chcecie mieć informacje i update'y od firmy, która pracuje nad nową wersją strony, to możemy sobie dodać je właśnie w tym miejscu, żeby nie szukać w nowych, nie biegać wokół. Być może to nie jest rocket science, być może to nie jest jakiś breakthrough, ale oszczędność czasu jest spora. Masz obok siebie starą wersję strony, nową wersję strony, poszczególne podstrony też mogą tutaj lądować, nie trzeba ich szukać w nowych miejscach, tylko wszystko znajduje się w jednym miejscu. Dajemy nazwę, którą chcemy wrzucić, dodajemy link do strony, koniec. Strona jest dodana. Pierwsza prosta aplikacja, która może się przydać. Gdzie może się jeszcze przydać? Jeżeli chcesz ludzi skierować, masz zespół, wdrażacie jakąś strategię, komunikację wewnętrzną, są takie witryny w intranecie zrobione, gdzie chcesz ludzi przekierować z danego zespołu, żeby tam mogli odnaleźć swoje informacje. To jest właśnie do tego prosty sposób, żeby łatwiej komunikować te rzeczy, które ludzie powinni wiedzieć.
Idźmy dalej. Kolejna aplikacja, którą na pewno widzieliście, bo ona jest standardowo podpięta, to jest Wiki. Nawet trudno ją odpiąć z tej całej opcji. I co jest fajnego w Wiki? No, każdy chyba o Wikipedii gdzieś tam słyszał, być może w Wiki pracowaliście czy nie. Założenie pracy w Wiki jest tworzeniem dokumentacji. I to, co jest fajne tutaj, w miarę szybko i w miarę łatwo można sobie stworzyć poszczególne sekcje, które zawierają najważniejsze informacje. Czyli tak jak zawsze jest problem przy pracy na projekcie, nie mamy dokumentacji, nie wiemy, gdzie ona się znajduje, mamy to powrzucane w całą masę różnych plików, to być może warto by było dokumentację projektową odnośnie rozwiązania, na którym pracujemy, wrzucać w jedno miejsce, nie? I nie znaczy, że to jest jedyne właściwe rozwiązanie, bo możecie robić w różny sposób, ale co jest fajnego w tej Wikipedii, bo też podchodziłem jak pies do jeża, ale się trochę nad tym pobawiłem, coraz bardziej mi się podoba. Możemy sobie takie kluczowe sekcje i kluczowe informacje, na przykład manual pracy z Teamsem, wrzucić na tą listę. I to jest to, co jest super. Możemy o tych elementach dyskutować. Mamy miejsce na komentarze i ekipa odnośnie każdej sekcji może o tym porozmawiać. Czyli to jest to całkiem niezłe miejsce na skanalizowanie, zbierania wymagań, rozmowy o poszczególnych punktach, doprecyzowania tego, co chcemy wrzucić. Masz to w jednym miejscu, nie rozjeżdża się, nie trzeba myśleć nad kolejnymi plikami, a to, co jest jeszcze fajne, że możemy sobie te moduły przesuwać dosyć łatwo w górę, w dół, więc jeżeli na przykład chcemy na coś innego zwracać przede wszystkim uwagę, bo tamte rzeczy są nowe, a tamte są stare, to tak robimy. Ja tutaj wrzuciłem moduły z tego naszego odczarowania Microsoft Teams, nad czym pracujemy, filozofia i tak dalej, i tak dalej, ale przygotowując dla Was materiały, wrzuciłem też pomysły na aplikacje, te, które wyszukaliśmy, które są ciekawe, przesunę je sobie wyżej, że nad tym pracujemy. Wybrałem też sugestie od społeczności, te aplikacje, w których wy korzystacie, w Teamsach też sobie je przerzucę wyżej, bo jak będę przygotował kolejny materiał, jeżeli ten się Wam spodoba, no to wiem, aha, no dobra, mam tutaj zebrane rzeczy, tu są notatki, nad których muszę popracować, mogę sobie ewentualnie wrzucić też miejsce na dyskusję, jeżeli będę chciał przedyskutować albo sprawdzić jakieś rzeczy z moim zespołem, żeby przygotowali mi dane. Mam wszystko po prostu w jednym miejscu, mogę do tego wrócić. I zastosowanie tego, żeby dokumentacja, takie kluczowe, bazowe rzeczy były w formie wiki, nie jest złym pomysłem. Wydaje mi się, że jest całkiem niezłym, chociaż znowu to jest kwestia dyscypliny do pomyślenia. Kolejna opcja, tutoriale. To nazwałem, ok, tutoriale, aplikacja, która jest, jeżeli macie Office'a 365, Stream. Możemy sobie dodać Stream, gdzieś tutaj się znajdzie, Microsoft Stream. Stream to jest taki YouTube Microsoftowy w skrócie i ta zakładka tutaj to są tutoriale.
Pomysł tej zakładki i pomysł zastosowania Streama jest taki, że pracujemy nad projektem, w którym mamy ekipę handlowców pracujących w polu, pracujących na tabletach, pracujących z Teamsami, czasem mają problem z zastosowaniem, z użyciem części tych rzeczy, jak coś zrobić, jak coś trzeba ogarnąć. Więc dostarczamy dla nich tutoriale, gdzie klikają sobie, mają listę filmów i mogą sobie je obejrzeć. Jak je podać najlepiej? No najlepiej podać je w Teamsie, skoro korzystamy z Teamsów. I wchodzisz sobie w zakładkę tutoriale, w opcji, która jest przeznaczona dla zespołu, wybierasz sobie filmik i po prostu go oglądasz. I tym sposobem przekształcamy Teamsy i kanał i zespół, jeden z kanałów przekształcamy w platformę e-learningową dla zespołu, więc to też jest niesamowite, bo jeżeli masz pomysł, znaczy jest bardzo dużo rzeczy w tych Teamsach się da zrobić, jeżeli się trochę pomyśli, korzystając z aplikacji. I teraz nie musimy stawiać nowej platformy, bo nie każda firma ma platformę e-learningową. Nie musimy kierować na naszą platformę, żeby ktoś się logował, bo jest dodatkowy dostęp. Ktoś korzysta z Teamsa, ma się nauczyć z Teamsa, no to stwórzmy im taką przestrzeń właśnie w Teamsach. Tworzymy stream, na streamie możemy wrzucić tutaj kanał, możemy wrzucić tutaj link do jednego konkretnego filmu, czyli na przykład możemy zrobić link do konkretnej transmisji, którą robimy live, czyli na przykład chcesz zorganizować dla swojego zespołu spotkanie town hall meeting, tłumacząc na nasze spotkanie w ratuszu, spotkanie dla całego zespołu, tworzysz zespół, tworzysz kanał, ludzie mają jedną zakładkę, tu za chwilę będzie mówił prezes, wchodzą tam, znajdują, fajnie, fajnie poukładane. Jak masz jakieś filmy, którymi chcesz się podzielić, tak jak my to zrobiliśmy, to wrzucasz je w jedno konkretne miejsce, tam znajduje się całość, ludzie mogą głosować, czy mi się podobają, czy się nie podobają, po prostu jest. Pokazuję to jako jeden z przykładów zastosowania, znowu nie dla wszystkich, nie wszędzie, ale się przydać też może. Inna ciekawa aplikacja, już nie Microsoftowa, bo na 100% to będzie działało tak, że Microsoft też będzie chciał Wam dosprzedawać inne aplikacje, inne serwisy, z których możecie korzystać, to ma sens biznesowy, ale sens dla użytkowników też ma spory, bo te aplikacje ze sobą nieźle gadają. Natomiast znaleźliśmy taką aplikację Wakelet, która służy do tworzenia kolekcji linków. I jak sobie stworzysz w tej aplikacji taką kolekcję linków, ja stworzyłem taką kolekcję filmów Efektywność i Skuteczność. To też w ramach pracy z zespołami, oprócz tej Microsoftowej wiedzy, też jest wiedza, jak wykorzystać pewne techniki zarządzania czasem. No i zrobiłem kolekcję filmów, które mogą się przydać w naszego kanału, które dotyczą efektywności właśnie. Wchodzisz, masz konkretne linki, klikasz je sobie i oglądasz wszystko z perspektywy Teamsów, więc nie musisz się zastanawiać, gdzie to w ogóle jest, grzebać po YouTubie, szukać kanale, wpisywać Mariusz Kapusta zarządzanie projektami, chociaż warto zrobić. A właśnie, czy powiedziałem, że warto, żeby subskrybować ten kanał? Jak nie subskrybujesz jeszcze, to subskrybuj. Jak subskrybujesz, daj znać 5 osobom wokół, że warto zasubskrybować. To będzie właściwy kierunek.
Te linki nie są ograniczone do kanału, do linków YouTube'owych. Możecie wstawić tutaj linki jakiekolwiek chcecie. Ta aplikacja po prostu do tego służy. Pokazuję to w fajnej formie, można to pokazać też poza Teamsami, ale ponieważ Teamsów się trzymamy, to jest całkiem fajny, fajny pomysł. Więc jeżeli na przykład macie jakiś nawyk dzielenia się wiedzą z zespołami, ciekawych miejsc, które trzeba sprawdzić, albo macie po prostu linki, które często zaglądacie i one niekoniecznie są umieszczone na OneDrive czy na SharePoincie, Wakelet możecie do tego wykorzystać, jest miejsce, wszystkie linki tam się znajdują i podane są w fajnej formie, bo niby te linki można też wstawić w Wikipedii, ale no tak jak każde rozwiązanie Microsoft, no dobra, umówmy się, Microsoft nie jest taką najbardziej zachęcającą do kontaktu platformą. Takie linki wstawione na Wikipedii będą wyglądały tak. Wstawione w formie Wakeletu będą wyglądały dużo fajniej, dużo atrakcyjniej. To dla niektórych ma znaczenie, dla niektórych nie ma. Wydaje mi się, że to też ważna inspiracja. Możecie też wstawić sobie ankiety, formsy, korzystając z formsów Microsoftowych, możecie stworzyć konkretne ankiety, które też mogą się przydać dla pracy zespołowej, choćby na przykład do oceny. Tak jak tutaj mamy stworzoną całą platformę do komunikacji tego pracy nad Teamsami. Zespół ma się nauczyć pracować nad Teamsami, ma tam filmy, ma tutoriale, czy cokolwiek potrzebujemy i jedną z sensownych ankiet do zrobienia jest, co Ci się podoba, co Ci się nie podoba, żebyśmy mogli z tym pracować na bieżąco. Te ankiety, tak jak każde, możecie sobie zrobić w nim cokolwiek chcecie. Można to wykorzystać na przykład do retrospekcji, do oceny demo projektu. No generalnie można sobie wystawić cokolwiek chcecie. Patrzę, czy mam tu coś więcej. Nie, tyle na początek, żeby się wmieścić mniej więcej w sensownym czasie. Jak tutaj widzicie, ja sobie przygotowałem z lewej strony już takie pomysły, żeby zrobić takie odcinki o aplikacjach przydatnych w Scrumie, do prowadzenia spotkań, warsztatów, bo tego tu jest więcej. Dotknęliśmy tylko tak na dobrą sprawę tego, co jest pod spodem poukrywane i tak, żeby podsumować całość, to, co warto by było wyciągnąć sobie z tego wszystkiego. Po pierwsze, aplikacje są. Jak pracujecie z Teamsami i macie jakieś wyzwanie, które trzeba było ogarnąć, aplikacje pewnie w dużej mierze mogą Wam w tym pomóc. Te aplikacje są dostępne tutaj z góry i to jest jedna forma aplikacji. Są też aplikacje dostępne na czacie, część z nich można wykorzystać też w samym streamie. Więc w skrócie, aplikacje są, mogą być użyteczne, trzeba się trochę naszukać, żeby znaleźć te najbardziej sensowne. Później trzeba się zastanowić, do czego my je potrzebujemy i w jaki sposób je wykorzystać, ale jeżeli to poukładacie, mogą być bardzo pomocne w pracy, więc serdecznie no po prostu zachęcam, skorzystajcie z tego, skoro już macie narzędzie. Jeżeli macie zespół, który pracuje na Teamsach, chciałby się nauczyć, jak z tego korzystać, albo macie ochotę podoprecyzować dla siebie te właśnie te właśnie aplikacje, żeby je poukładać, to ja zapraszam do naszego odczarowania Microsoft Teams. Pracujemy z zespołem, układamy całość, sprawiamy, że to dla Was działa. Jak macie zespół, no i po prostu tyle z mojej strony. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy to było dla Was pomocne, czy widzicie sens w kontynuowaniu tego cyklu. Ja powiem Wam, że widzę, niezależnie od tego, co mi napiszecie. Pewnie będę to jakoś sprawdzał, ale dużo łatwiej i dużo szybciej to się zadzieje, jeżeli będę miał motywację z Waszej strony. Napiszcie, czy to działa, czy korzystacie z aplikacji, z jakich korzystacie, czy kontynuować ten cykl, bo jeszcze aplikacje do czatu nam zostały. Tyle z mojej strony. Powodzenia w Teamsach, powodzenia w projektach, do dzieła, bo samo się nie zrobi. No i zapraszam na odczarowanie Microsoft Teams. Link oczywiście znajdziecie poniżej.